Witam na prezentacji przedwstępnej samochodu, który po naprawie blacharsko-lakierniczej po wypadku no, będzie budził na pewno duże zainteresowanie w całej Europie. Jak wiadomo, tych samochodów nie ma, są bardzo drogie. Wczoraj dojechała Megane GT220 z 2014 roku z przebiegiem 73 tysiące kilometrów, do końca serwisowana w ASO. Świeżo po wypadku i teraz Wam pokażę dzisiaj za dnia, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, po samochodach obok auto już jest w zakładzie blacharsko-lakierniczym. No i cóż, auto od fana marki, do końca serwisowane w ASO, teraz ma 73 tysiące przebiegu, 71 bodajże ostatni serwis w listopadzie 2022 roku. Posiadam stosowną dokumentację, wszystkie wydruki z ASO od początku do końca, co było w aucie i kiedy robione. Także auto od takiego typowego fanatyka. Tutaj mamy uszkodzenie prawego tylnego błotnika. Nie wiem, czy miało to coś wspólnego z tym wypadkiem, który niedawno się zdarzył, czy jakaś tam wcześniejsza kolizja, może parkingowa, czy coś takiego. W każdym razie do zrobienia mamy tutaj błotnik. No i auto uderzyło centralnie przodem. Dokładnie nie wiadomo w co. Raz sprzedawca mówi, że w drzewo, raz w latarnię. W każdym razie tak to wygląda. Z dachem, jak widać, tragedii nie ma. Spokojnie jest do uratowania, szyba do wymiany. Zderzak o dziwo, sama skorupa jest do wymiany. Tutaj ta jedna tylko kratka jest połamana. Oczywiście maska do wymiany. Co jest najważniejsze, wszystkie poduszki są całe, żadna poduszka nie wystrzeliła. Tak auto wygląda w środku. Paradoks taki, że nawet boczek nie pęknięty, jak w większości Meganek, ale trudno, żeby był pęknięty w samochodzie, który ma 70 tysięcy przebiegu. Otworzę jeszcze maskę, pokażę Wam, co jest uszkodzone pod maską. Zrobię pomiar powłoki lakierniczej, bo chcę tutaj dodać, że myślałem, że będzie długi czas oczekiwania na naprawę tego samochodu, jednak długi czas nie będzie, no bo jest zima. Widzę tutaj w zakładzie blacharsko-lakierniczym jest naprawdę mało samochodów, także mam takie informacje, że już wtorek, środa samochód będzie miał rozbierany przód, będziemy kompletować po prostu części, a od już nie od tego tygodnia, tylko od przyszłego będzie już typowa naprawa. Maski mi się nie udało otworzyć, gdzieś tu się wczoraj zakleszczyło, bo był odpalany z boostera. No ale już nie chce mi się tutaj z tym siłować, ani nie chce mi się pociąć kurtki. W każdym razie widać, że chłodnicy do wymiany, pas przedni do wymiany, jeszcze jakieś pewnie głupoty, plastyczki dojdą. W każdym razie pomiar powłoki lakierniczej. Można się wywalić tutaj na tym lodzie. Zobaczymy z ciekawości, co pokaże pod folią. Pod folią wiadomo, że jest więcej. W każdym razie, no co, auto jest całe w oryginalnym lakierze. No i tak jak mówię, w środę już będzie przód rozbierany, będzie wycinana szyba. Także myślę, że do miesiąca czasu samochód no, będzie gotowy do sprzedaży. Trzymajcie się, pozdrawiam.